Ekscelencje, szanowne, wielebne duchowieństwo, szanowni państwo. Tematem mojego wystąpienia będą powroty Łemków do prawosławia w II Rzeczpospolitej. Będzie to kontynuacja, częściowa kontynuacja tego, o czym mówił ksiądz arcybiskup Paisjusz, bo dotyczyć będzie prawosławnej diecezji przemyskiej, na terenie której zamieszkiwała ludność łemkowska. Tytułem wstępu chciałbym powiedzieć, że Łemkowszczyzna w okresie zasiedlania jej przez Łemków należała do prawosławnej diecezji przemyskiej, która stanowiła część metropolii kijowskiej. Sytuacja uległa zmianie właśnie w roku 1691 po przystąpieniu do Unii Brzeskiej biskupa przemyskiego Innocentego Winnickiego. Początkowo proces szerzenia wpływów Unii na tym obszarze przebiegał z oporami, gdyż większość Łemków była przywiązana do prawosławia. Jednakże w ciągu kilkudziesięciu lat prawosławie na Łemkowszczyźnie zanikło, a cerkiew prawosławna utraciła tam wszystkie struktury. Po odzyskaniu niepodległości przez Polskę w 1918 roku Łemkowszczyzna administracyjnie znalazła się w granicach diecezji przemyskiej, będącej częścią lwowsko-halickiej metropolii kościelnej obrządku wschodniego. Proces odradzania się prawosławia na Łemkowszczyźnie rozpoczął się w pierwszych latach XX wieku i wpływ na ten proces miały m.in. rozwój narodowego ruchu ukraińskiego, silnie powiązanego właśnie z Kościołem grecko-katolickim, w jakimś sensie też oddziaływanie rosyjskiej cerkwi prawosławnej na te obszary. Myślę, że ważnym aspektem był okres I wojny światowej, represje i prześladowania Łemków w tym okresie, męczeńska śmierć księdza Maksyma Sandowicza. Myślę, że to postać, która wywarła ogromny wpływ na późniejsze procesy zachodzące na Łemkowszczyźnie. W okresie międzywojennym także silne oddziaływanie pamięci Talerhofu, obozu, gdzie więzieni byli Łemkowie, stały się takim trwałym elementem integrującym społeczność łemkowską oraz czynnikiem wiążącym z cerkwią prawosławną. Na ten temat, szanowni państwo, swoje prace poświęcili m.in. pan profesor Jarosław Moklak oraz ksiądz doktor Roman Dubec, którzy przeanalizowali sytuację wyznaniową, religijną na Łemkowszczyźnie w okresie międzywojennym. Pierwsze przypadki powrotu Łemków do prawosławia miały jeszcze miejsce przed I wojną światową. Między innymi w 1911 roku na prawosławie przeszła część wsi Grab właśnie z księdzem Maksymem Sandowiczem. Na przełomie 1911 i 1912 roku zmianę wyznania na prawosławie zgłosiła większość mieszkańców takich wsi jak Czarne, Długie, Lipna, Nieznajowa i Radocyna. Ale chciałbym tutaj odwołać się do wystąpienia księdza profesora Mironko, bo chciałbym zwrócić uwagę, że pierwsi Łemkowie, którzy porzucili Unię, to byli Łemkowie, którzy wyemigrowali do Stanów Zjednoczonych. Ja myślę, że to jest taki nowy wątek badawczy, który powinien być w przyszłości podjęty. Wśród tej emigracji z Galicji, z biednej Galicji przeludnionej, wiele, wiele tysięcy stanowili właśnie Łemkowie z Beskidu Niskiego, Beskidu Sądeckiego. Sytuacja na Łemkowszczyźnie uległa zmianie wraz z odzyskaniem przez Polskę niepodległości. Rozpoczął się taki trwający kilka lat trudny okres przystosowania Kościoła prawosławnego do nowej rzeczywistości społeczno-politycznej. Co się na to składało? Przede wszystkim nowe ukształtowanie struktur kościelnych, w tym również na terenie Łemkowszczyzny. W związku ze zmienioną sytuacją geopolityczną, upadek carskiej Rosji, przejęcie władzy przez bolszewików, która wrogo była ustosunkowana do odradzającego się państwa polskiego, koniecznym stało się unormowanie pozycji Kościoła prawosławnego. Tu chodziło przede wszystkim o uniezależnienie cerkwi od patriarchatu moskiewskiego. Ostatecznie działania metropolitów Jerzego, później Dionizego i wsparcie władz państwowych, w to wsparcie zaangażował się bezpośrednio Józef Piłsudski, doprowadziły do otrzymania w 1924 roku autokefalii. Jak stwierdziła Mirosława Papierzyńska-Turek, no, znawczyni Kościoła prawosławnego w Polsce w okresie międzywojennym, cytuję, w warunkach polskich autokefalia była jakby ostatnią likwidacją pozostałości z okresu rozbiorowego. Przyznanie autokefalii, a droga do niej była trudna i poprzedziły ją tragiczne wydarzenia, między innymi zastrzelenie metropolity Jerzego, kończyło okres organizowania Kościoła prawosławnego w zmienionej rzeczywistości odrodzonej Polski. Wpłynęło też na większe zainteresowanie Łemkowszczyzną oraz wsparciem powrotów Łemków do prawosławia. W działaniach tych hierarchia Kościoła prawosławnego mogła także częściowo liczyć na władze państwowe.
Przyczyny powrotu do prawosławia miały różne podłoże. Po pierwsze, wyłączenie z liturgii słowa prawosławny, zastąpiono go słowem prawowierny przez wielu księży grecko-katolickich. Występujące w tym okresie spory na linii wierni-duchowni. Mniejszy wpływ, chociaż on jest bardzo często gdzieś podkreślany jako taki decydujący, miały kwestie materialne. Tam chodziło o podwyższanie opłat za posługi religijne. Ja to swego czasu zbadałem i nie sądzę, żeby to była przyczyna główna, ale ją się w literaturze przedmiotu wymienia. Jako istotny element procesu odchodzenia od kościoła grecko-katolickiego wskazywano ukrainizacyjne działania ordynariusza przemyskiego biskupa Jozafata Kocyłowskiego oraz ukraińskich środowisk nacjonalistycznych. Ja uważam, że to była jedna z zasadniczych przyczyn odchodzenia Łemków od Unii. Wśród istotnych można wymienić zakaz udziału księży grecko-katolickich pod groźbą kary suspensy w liturgiach i zjazdach talerhofskich. Konwersjom sprzyjało też nadmierne zaangażowanie wielu księży w działalność polityczną i związane z tym próby przyspieszenia procesu ukrainizacji Łemków. W wielu przypadkach, na co zwracali w swoich wspomnieniach uwagę Łemkowie, lekceważono miejscowe tradycje i zwyczaje, nierzadko też wyszydzano język łemkowski. To jest, proszę Państwa, problem, który do dnia dzisiejszego właściwie występuje. Wiele środowisk ukraińskich mówi, że nie ma języka <laughs> łemkowskiego, że jest jakaś tylko gwara. W okresie międzywojennym czy w okresie jeszcze poprzedzającym wojnę było to stanowisko powszechne. Chciałbym też zwrócić uwagę, że pomimo, że większość Łemków była wyznania grecko-katolickiego, nie było to równoznaczne z nastawieniem proukraińskim. W dalszej części mojego wystąpienia tę kwestię jeszcze rozszerzę. Sytuację zaostrzała też kwestia wprowadzenia obowiązkowego celibatu, co dla wychowanych w poszanowaniu tradycji Łemków było poważnym zagrożeniem dla czystości, cytuję, wiary przodków. Jako przyczynę, którą sobie wypisałem w trakcie wystąpienia księdza profesora Mironko, chciałbym też wymienić niezbadany do tej pory problem, a właściwie zagadnienie, wpływu Łemków powracających z USA na Łemkowszczyznę w okresie międzywojennym. Bo ci Łemkowie, którzy emigrowali w drugiej połowie XIX wieku, kiedy Polska odzyskała niepodległość, powracali na Łemkowszczyznę, budowali domy, kupowali gospodarstwa. W części byli to już Łemkowie, którzy powrócili do prawosławia w Stanach Zjednoczonych. Także myślę, że jest to taki obszar badawczy, który wymaga Wymaga nowego spojrzenia na przyczyny powrotu Łemków do prawosławia. Akcja masowych konwersji na prawosławie na Łemkowszczyźnie miała miejsce w latach 1926-32. Ona została zapoczątkowana słynną już schizmą tylawską w listopadzie 26 roku. Do 28 roku ruch ten przybierał na sile. Na prawosławie przechodziły całe wsie, nierzadko z kapłanami grecko-katolickimi. Na przykład taki przypadek miał miejsce w Izbach, gdzie ksiądz Dymitr Chylak wraz z wiernymi powrócił do prawosławia. Na początku lat 30. konwersje znacznie osłabły, a następnie około 1933 roku prawie zupełnie zanikły. Ogółem według badaczy zajmujących się tą tematyką do prawosławia miało powrócić ponad 40 wsi z około 20 tysiącami wiernych. Te dane są rozbieżne. Według danych katolickich to jest około 17 tysięcy. Część badaczy prawosławnych pisze nawet o 25 tysiącach. Najbardziej aktywnymi ośrodkami prawosławnymi były wsie Banica, Bartne, Bogusza, Florynka, Izby, Piorunka, Polany oraz Uście Ruskie. Wydarzenia na Łemkowszczyźnie doprowadziły do konieczności utworzenia sieci parafialnej oraz budowy świątyń mających zaspokajać potrzeby religijne wiernych i w kwestii tej dużą aktywnością wykazywał się metropolita Dionizy. Między innymi już w 1927 roku zwrócił się z apelem do wszystkich duszpasterzy pochodzących z Galicji, a pracujących między innymi na Wołyniu, o powrót w rodzinne strony. Zagadnienie powstających parafii prawosławnych na Łemkowszczyźnie i przyszłości tego regionu stało się tematem zwołanego w październiku 27 roku posiedzenia Synodu Cerkwi. W jego trakcie podjęto decyzję o konieczności prawnego uregulowania działalności powstałych placówek duszpasterskich oraz o erygowaniu początkowo 9 parafii prawosławnych. W grudniu 1927 roku w Lwowie odbył się zjazd delegatów gmin przechodzących na prawosławie, którzy wystąpili do władz państwowych o prawne uznanie tych parafii i przekazania im mienia parafii grecko-katolickich. Tutaj władze wspierały ruch prawosławny, ale jeżeli już chodziło o mienie, o przekazywanie cerkwi, plebanii, no to wykazywały się dużą wstrzemięźliwością. Jednak w wyniku między innymi zabiegów metropolity Dionizego w marcu, kwietniu 1928 roku uznano 6 wspólnot za filię parafii prawosławnych we Lwowie. Były to parafie w Czarnem, Desznicy, Mszanie, Radocynie i Tylawie oraz w Piotrkowie Trybunalskim. To do tej parafii jako filia należała placówka w Boguszy. Nie uznano natomiast 16 dalszych ośrodków, które prowadziły działalność duszpasterską. Władze też nie zezwalały duchownym na przejmowanie dotychczasowych cerkwi grecko-katolickich wraz z plebaniami, dlatego też w okresie międzywojennym, szczególnie w pierwszej połowie tego okresu, częstym takim zjawiskiem było funkcjonowanie czasowni prawosławnych, gdzie czasowo odprawiano nabożeństwa. Opóźniano też wydawanie zezwoleń na budowę nowych świątyń. Z tego też powodu dopiero w latach 30. XX stulecia w większości prawosławnych wsi wybudowano nowe cerkwie i kaplice. I tutaj również odwołam się do wystąpienia mojego poprzednika. Częściowo te cerkwie budowano za dolary przywiezione ze Stanów Zjednoczonych. Nawet jeżeli nie wracali wierni, to przesyłali pieniądze na budowę cerkwi prawosławnych. W 29 roku ustanowiono też w Czarnem prawosławną misję duchowną. Prowadziła ona działalność misyjną na zachodniej Łemkowszczyźnie. Tam najsilniej rozwijało się prawosławne życie religijne, organizowano uroczyste nabożeństwa, pielgrzymki, prowadzono katechezę. Cerkiew prawosławna zaangażowała się również w działalność kulturalno-oświatową wśród Łemków. Prowadzono czytelnie, wydawano gazety, współorganizowano obchody świąt łemkowskich. Chciałbym zwrócić uwagę Państwa na tę działalność misyjną na zachodniej Łemkowszczyźnie, bo tutaj łączę dwa ważne elementy. Element życia prawosławnego i tożsamości etnicznej czy tożsamości narodowościowej Łemków. To ten dysonans narodowościowy Łemkowie, Łemkowie, Łemkowie Ukraińcy. I tutaj występuje już w 29 roku silne zaangażowanie Cerkwi Prawosławnej na zachodniej Łemkowszczyźnie i również w późniejszym okresie zachodnia Łemkowszczyzna, częściowo Łemkowszczyzna Środkowa, to były obszary, gdzie Łemkowie najsilniej przeciwstawiali się ukrainizacji i w tym obszarze, w moim rozumieniu, Cerkiew Prawosławna odegrała decydującą rolę.
W celu dalszego wsparcia prawosławia na Łemkowszczyźnie metropolita Dionizy wydał odezwę skierowaną do duchowieństwa. Polecał w niej powołanie towarzystwa misjonarskiego, w skład którego mieli wchodzić księża prawosławni z powiatów jasielskiego, gorlickiego, grybowskiego, nowosądeckiego oraz krośnieńskiego. Organizatorem i jednocześnie pierwszym przewodniczącym Towarzystwa Misjonarskiego został ksiądz Antoni Krynicki. W celu realizacji i takiej dynamizacji całego przedsięwzięcia powołana została Rada Misyjna. Miała ona opracować program misji z wyznaczeniem terminów i miejscowości dla odbywania spotkań z wiernymi i w tej drugiej połowie lat 30. takie zjazdy Towarzystwa Misjonarskiego odbywały się w wielu wsiach łemkowskich. Proces powrotu do prawosławia dokonujący się na przełomie lat 20. i 30. XX wieku wzbudził zainteresowanie władz państwowych. I tutaj będzie ten aspekt politologiczny, polityczny, który częściowo został wsparty przez władze państwowe. Mówię tylko częściowo, bo tutaj władze polskie prowadziły specyficzną politykę na terenie Łemkowszczyzny. Z jednej strony wspierały ruch prawosławny, bo on był antyukraiński, ale z drugiej strony nie chciały go za bardzo wzmacniać, bo jednocześnie szczególnie od drugiej połowy lat 30. prowadziły już swoją politykę polonizacji Łemkowszczyzny. Jak już wspomniano, większość Łemków była wyznania grecko-katolickiego. Nie było to równoznaczne z nastawieniem proukraińskim. I aby powstrzymać proces konwersji z inicjatywy środowisk antyukraińskich, te środowiska były określane staroruskimi, do nich należeli między innymi księża grecko-katolicy Jan Polański, Orest Hnatyszak, Metody Trochanowski, podjęto działania, które miały na celu przeciwstawieniu się powrotowi do prawosławia. I te działania wsparte też przez władze państwowe doprowadziły ostatecznie do utworzenia apostolskiej administracji Łemkowszczyzny, która została bezpośrednio podporządkowana stolicy apostolskiej. W 1936 roku obejmowała ona prawie 130 tysięcy wiernych, 130 duchownych pełniło w niej posługę duszpasterską. Pierwszym administratorem był ksiądz Bazyli Maściuch, Łemko o takim nastawieniu antyukraińskim. I powołanie apostolskiej administracji Łemkowszczyzny częściowo ustabilizowało sytuację wyznaniową na Łemkowszczyźnie, natomiast nie zahamowało powrotu Łemków do prawosławia, gdyż w większości te powroty ustały przed jej utworzeniem.
Dlaczego środowiska staroruskie dążyły do utworzenia oddzielnej struktury administracyjnej? Głównym powodem było zagrożenie ze strony środowisk ukraińskich. Łemkowie nie bez podstaw obawiali się pełnej ukrainizacji cerkwi grecko-katolickiej na Łemkowszczyźnie. Przejawem tych działań antyukraińskich czy dezukrainizacyjnych był wydany w 1937 roku zakaz kolportażu czasopism ukraińskich. Tam na Łemkowszczyzna była zasypywana czasopismami Nasz Łemko czy Diłem ukraińskim. Działania te uzyskały, i tutaj znowu ten aspekt politologiczny, wsparcie władz państwowych, które właśnie od drugiej połowy lat 30. coraz wyraźniej zmierzały do przekształcenia apostolskiej administracji Łemkowszczyzny w narzędzie polityki narodowościowej na Łemkowszczyźnie. Rozwój prawosławia na Łemkowszczyźnie był zjawiskiem niekorzystnym dla ukraińskiego ruchu narodowego. Jego działacze oskarżali kler prawosławny o szerzenie, cytuję, moskiewszczyzny i polszczyzny. Szanowni Państwo, brak jest jak na razie źródłowych dowodów na związki między konwersjami do prawosławia i działalnością rosyjskich agitatorów w tym czasie, czyli ta teza na razie nie ma podbudowy źródłowej. Jednak taka analiza zjawiska była wygodna dla ukraińskich działaczy, dla których problemem była nieobecność propagandy ukraińskiej w prawosławnym duchowieństwie. Duchowieństwo to w większości wykazywało lojalność wobec państwa polskiego i nie angażowało się w takim rozmiarze jak duchowieństwo grecko-katolickie w działalność polityczną. Z tego też względu ukraińskie ugrupowania polityczne podkreślały prowizoryczny charakter apostolskiej administracji Łemkowszczyzny i jej jedność z grecko-katolicką diecezją przemyską. W podejmowanych działaniach stronnictwa ukraińskie domagały się m.in. zlikwidowania administracji apostolskiej lub obsadzenia jej przez duchownego ukraińskiego, co zresztą w okresie II wojny światowej, w okresie okupacji, kiedy sprzyjała temu sytuacja polityczna dla środowisk ukraińskich, to nastąpiło. Domagały się również wprowadzenia do szkół języka ukraińskiego, podręczników i nauczycieli ukraińskich. Podkreślano również patriotyczną rolę duchowieństwa grecko-katolickiego w odrodzeniu narodowym i religijnym Łemkowszczyzny oraz wezwano ludność łemkowską do zorganizowania się w ramach ukraińskich instytucji społecznych. Te apele to apele z okresu II Rzeczpospolitej, również w okresie późniejszym środowiska polityczne, środowiska społeczne ukraińskie nawiązują do tych apeli i do tej tematyki. Kończąc, chciałbym podkreślić, że powrót prawosławia na Łemkowszczyznę w okresie II Rzeczpospolitej wpłynął na czasowe ograniczenie wpływów ukraińskich wśród miejscowej ludności. Proces ten uległ wzmocnieniu po powstaniu administracji apostolskiej Łemkowszczyzny, której jednym z celów było osłabienie ruchu ukraińskiego wśród grecko-katolickich Łemków. Celem działań ukraińskich środowisk politycznych i kościelnych była ukrainizacja Łemkowszczyzny i Łemków. Dotyczyło to zarówno środowisk prawosławnych, jak i grecko-katolickich. De facto zarówno struktury Kościoła prawosławnego, jak i apostolskiej administracji Łemkowszczyzny stały się głównym czynnikiem dezukrainizacji tego obszaru w II Rzeczpospolitej. Jednocześnie powroty do Łemków do prawosławia były zarówno sprzeciwem wobec ukrainizacji, jak również symbolem kształtowania się odrębności narodowej społeczności łemkowskiej. Dziękuję bardzo za uwagę.